Motor czy rower? Oto pytanie, które nasuwa się patrząc na tego Engwe M20. Jest to rower na pewno wyjątkowy w gamie rowerów Engwe. Ja wczoraj na nim przejechałem 40 km jeżdżąc do pracy, do klientów i na różne sprawy. Naprawdę zakochałem się na tym rowerze i myślę, że Wam też się spodoba. Dlatego w tym filmie sprawdzimy, czy prędkość maksymalna 45 km na godzinę jest faktycznie osiągalna, jaki jest faktyczny zasięg na tych dwóch bateriach. No i sprawdzimy wszystko inne w tym rowerze i przede wszystkim powiem Wam, czy warto na niego wydać faktycznie te 5,5 tysiąca złotych. Zapraszam! Oficjalnie Engwe M20 jest rowerem, o czym świadczy napęd mechaniczny, bez niego nie mógłby być rowerem. Jest tutaj też wspomaganie w pedałach, a nie tylko jazda na manetce na tylnym silniku. Konstrukcją ramy ten rower zdecydowanie bardziej przypomina motor niż rower. Jak widzicie, nie ma tutaj regulowanego siodełka normalnego rowerowego, tylko jest niska kanapa, na której siadacie naprawdę wygodnie. Mi się naprawdę wygodnie na tym rowerze siedzi. Dodatkowo rama jest amortyzowana tutaj, mamy z przodu duży amortyzator, kierownicę bardziej przypominającą też taką motorową. No i ogólnie pozycja na tym rowerze, motorze jest taka, jakbyście siedzieli faktycznie na motorze. Z przodu jeszcze dwa wielkie reflektory. Waży to też wszystko niemało, bo mamy tutaj wersję z dwoma akumulatorami, a można kupić tylko z jednym, chociaż nie polecam, bo ten zasięg będzie zdecydowanie za mały. Ale nie będę Was już zanudzał tutaj teorią. Zaczynamy praktykę od testu prędkości maksymalnej, czyli tych 45 km na godzinę. Uhu. Żeby rower rozwijał prędkość powyżej 25 km na godzinę, trzeba odblokować silnik i manetkę. W internecie nie znalazłem, jak to zrobić i dopiero producent wysłał mi ich własny filmik instruktażowy. Jeśli też będziecie mieli z tym problem, to napiszcie do mnie maila, a przekażę Wam ten filmik. Rower rozpędza się powoli, bo jednak masa dwóch baterii go mocno dociąża. W końcu udaje mi się rozwinąć prędkość 43 km na godzinę akurat w tych warunkach. Do 45 km na godzinę dobijałem na innych drogach, tylko muszą do tego sprzyjać okoliczności. Prędkość 45 km na godzinę udało się uzyskać dzięki dużemu silnikowi o mocy znamionowej aż 750 W, a jego moc szczytowa to 1000 W. Na płaskim nie ma on problemu, żeby rozwijać te prędkości powyżej 40 km na godzinę. Zastanawiam mnie tylko, czy przy wadze roweru 38 kg nadaje on się w ogóle do podjazdów pod górkę. Rower ma 55 Nm momentu obrotowego, co w sumie nie jest dużo jak na tak mocny silnik, ale no ten rower waży też dużo. Według producenta podjeżdża on pod nachylenia o kącie aż 10 stopni, co w większości podjazdów miejskich Wam wystarczy.
Na takich górkach jak ta, o bardziej stromym nachyleniu, przypominamy sobie, że jednak jest to rower, bo jeśli zatrzymam się tutaj, to prawdopodobnie on już nie ruszy, ma problemy i trzeba mu dopomóc pedałując. Jak dla mnie napędu mechanicznego w tym rowerze mogłoby w ogóle nie być, bo przeszkadza on tylko w jeździe. Z przodu mamy standardowo jednorzędową korbę bez przerzutki, z tyłu siedmiorzędowy wolnobieg, nie jest on nawet od Shimano. Siedmiorzędowa przerzutka jest już od Shimano, jest to niski model Tourney. Czy będziecie korzystać z tego napędu mechanicznego, to zależy od kilku czynników, a według mnie głównym czynnikiem jest wasz wzrost. Ja mam 183 cm wzrostu i moja pozycja jazdy jest taka, widzicie, o. I kiedy chcę położyć nogę na pedale, oj spadam, które jest wyżej, to po prostu mogę sobie polizać kolano, jest tak wysoko. No dla mnie jest to po prostu bardzo nienaturalna pozycja do pedałowania. Nie jest to nawet pozycja na kruzerze, bo na kruzerze byście byli bardziej wysunięci do tyłu, żeby te kolana były troszkę bardziej proste, a tutaj po prostu bardzo szybko rozbolałyby mnie kolana i nie myślę w ogóle o pedałowaniu. Wolałbym, żeby w ogóle tutaj tego napędu mechanicznego nie było, łańcuch by mi wtedy tutaj nie stukał, rower byłby lżejszy, a w zamian miałbym na przykład tutaj tylko dwie podpórki pod nogi, nieruchome i tak bym sobie jeździł. Jazdę bez wspomagania oczywiście utrudniają duże opory toczenia generowane przez tą oponę. Dla mnie to nic nie szkodzi, bo to nie jest rower do pedałowania, tylko do zasuwania po mieście, w terenie i te opony właśnie to umożliwiają. Jazda na tym rowerze naprawdę daje dużo frajdy, adrenaliny, ponieważ dzięki tym oponom o grubym, terenowym bieżniku można śmiało wchodzić w nawet ostrzejsze zakręty. Fajnie to w ogóle jest odczuwalne przy prędkości 30-40 km na godzinę. Czuję się już naprawdę bardziej, jakbym był na motorze niż na rowerze. Szczególnie ta pozycja jazdy też, kiedy nie pedałujecie, jest naprawdę fajna, przyjemna, taka sportowa i agresywna. Wow! Jeśli chcecie troszkę tej nutki adrenaliny, to ten rower może być dla Was. Wow! Poza tym, że te opony dają dużo przyczepności, to oczywiście dają też dużo amortyzacji. Za amortyzację w modelu M20 głównie odpowiadają dwa amortyzatory, przedni i tutaj tylni. I choć lubię ten rower i chciałbym o nim się wypowiadać tylko w superlatywach, to jednak muszę troszkę ochrzanić Engwe za tę amortyzację. Jak widzicie, przedni amortyzator ma tyle skoku, jeszcze tutaj dołożona ta rurka i ciężar. Tymczasem on się chowa dla mnie tylko gdzieś dotąd. Jest to może z 5 cm, Więc praktycznie cała ta masa, która jest tutaj powyżej, jest bezużyteczna. Gdyby jeździć tylko na amortyzatorach bez tej grubej opony, byłaby tu na przykład zwykła opona, to jazda byłaby dosyć twarda. Damper ugina się gdzieś tutaj do może 2 cm i też 2/3 skoku jest tutaj niewykorzystane. Są to oczywiście tanie amortyzatory, nie można tutaj oczekiwać komponentów wszystkich z najwyższej półki. Praktycznie połowa ceny tego roweru to są baterie i silnik. Hamulce tutaj są niestety mechaniczne, ale tarczowe. Jednak wystarczają one nawet do kontrolowania prędkości na takim zjeździe, ze względu na grube opony, które dają naprawdę dużo przyczepności. Przejdźmy wreszcie do tego, co myślę, że Was bardzo ciekawi, czyli zasięg na tych dwóch bateriach. Jedna bateria tutaj ma pojemność 13 Ah, więc z dwoma mamy 26. Silnik pobiera porówno z jednej i drugiej baterii jednocześnie, więc nie jest tak, że sobie jedziecie na jednej, potem na drugiej. Możecie co prawda jedną wyłączyć i wtedy jedziecie na drugiej, ale wtedy pamiętajcie, że zawsze jedna Wam się bardziej zużywa i potem będziecie musieli szybciej po prostu ją wymienić. Według Engwe można przejechać na tych bateriach 75 na jednej i 75 km na drugiej. Dla mnie to są troszkę bajeczki, bo może tyle przejdziecie, jeśli ważycie te 75 kg, ponieważ przy takiej wadze standardowo testują właśnie te rowery. I jeśli jedziecie na najniższym trybie wspomagania na zablokowanym silniku przy wspomaganiu w pedałach, a nie na manetce. Ja piłowałem wczoraj i dzisiaj ten rower cały czas i śmiało mogę powiedzieć, że przejedziecie na nim spokojnie takie 60, 70, może nawet 80 km przy jeździe 40 km na godzinę na manetce. To jest naprawdę super wynik i to jest jedna z największych zalet tego roweru.
Does it work? I'd rather tell
Engwe M20 będę mógł polecić na pewno każdemu, kto szuka motoru elektrycznego, myśli nad motorem elektrycznym, ale na przykład nie chce wydać 20 tysięcy, bo od takiej półki zaczynają się takie już solidniejsze motory elektryczne. Ten kosztuje tylko 5,5 tysiąca, 5600 z dwoma bateriami, więc to nie jest aż taki duży wydatek. A zabawa jest naprawdę przednia, nie mówiąc już o tym, że jest to naprawdę świetny środek transportu w mieście. Ja nie wyobrażam sobie inaczej dojeżdżać te 3 do 5 km w Warszawie. Autem to jest jakaś mordęga, szukanie parkingu i tak dalej, nie muszę Wam mówić. Jeśli ktoś szuka roweru elektrycznego, To nie jest już za bardzo rower dla tej osoby, ponieważ no, to ma mało wspólnego z rowerem. Ten napęd jest tutaj, żeby ten rower mógł faktycznie nazywać się rowerem, ale to jest bardziej motor. Jeśli ktoś szuka roweru, to macie inne recenzje już bardziej rowerów, też na grubych oponach na moim kanale, także wbijajcie tam. A do Engwe M20 macie link poniżej w opisie i też może jakiś kod rabatowy ode mnie. Wielkie dzięki za oglądanie, widzimy się niedługo.